Siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Kuba, czyli SKIRO, a w dzisiejszym filmie co każdego fraga będę zwiększał czułość mojej myszy. I ten film naprawdę wyszedł dobrze, więc oglądajcie do końca. Ale oczywiście zanim przejdziemy dalej, no to zostaw subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po sto tysięcy subów, no może kiedyś uda się to dobić. Nie zapomnij o łapce w górę i dodatkowo użyj mojego kodu SKIRO w sklepie z przedmiotami. No i słuchajcie mordeczki, na samym początku polecę sobie na Salty, ponieważ jak niektórzy może wiedzą, na moim kanale panuje taki mem, że ja praktycznie w każdym odcinku latam właśnie na Salty i tak w ogóle widziałem tą lamę chyba, co nie? Nie dałem rady jej oznaczyć, ale to nieważne. No gościu, spadaj mi z mojego budynku. Spadaj mi stąd. Zawsze się trafi ktoś, kto ląduje razem ze mną. Nie mam pojęcia czemu i dostałem pistolet na sam początek. Tutaj cyk, kulturalnie kolejna skrzynka będzie otwierana i dostałem P M A. Nice, to idziemy go od razu podraszować, tego gościa. Czy on mnie tutaj bombarduje? No to ja też robię to samo w takim razie. Co tu się w ogóle dzieje w tym meczu? I okej, on powinien być gdzieś tutaj na dole, w tym miejscu dokładnie. A nie, on jednak jest... Co? On sam sobie rzuca granaty. Co jest nie tak z tym chłopem? Mamy go i oczywiście zwiększam sobie teraz czułość myszy, żeby nie było i ona już zaczyna chodzić tak szybciej, bo oczywiście zrobiłem pierwszego fraga, wezmę od razu pułapkę i się uleczę. Gdzie to, gdzie tą pułapkę postawić? Tutaj stawiam ją i się chowam. O nie! Chłop mi rzuca granaty! Chłop mi rzuca granaty! Chłop mi rzuca granaty. A ja mam taką czułość teraz. A co tu się dzieje? Dobra, to nie był dobry pomysł. Ej, w ogóle ogarnijcie to, tu jest kolejna lama. W T F. W poprzedniej gierce widziałem lamę, w tej też widzę lamę. I oczywiście myszka mi zasuwa jak szalona, ale postaram się zrobić kolejnego fraga, żeby ona zasuwała jeszcze szybciej. I teraz pytanie, na który domek polecieć? Może gdzieś na tą wieżę? Nie no, na wieżę już nie dam rady, bo za nisko jestem, ale tu widzę pompę. Dobra, git, pompa jest zebrana i lecimy od razu po gościa. Albo nie, albo tak, no w sumie nie wiem. Dobra, <laughs> ustrzelmy tego, nie dałem rady. Tutaj słyszę jakąś skrzynię, cyk, otwieramy ją. Ej, serio, to jest dopiero drugi poziom szybkości mojej myszki, a ona zasuwa jak dzika. Gdzie jest ta skrzynia, którą słyszę? Na dachu, git. E, R P G dostałem, dobra, idę pod dupę sobie strzelić R P G zaraz. Jak spotkam jakiegoś gracza. O nie, ktoś tu biega po schodach. Siema. Co to za granaty jakieś? Ej, co tu się dzieje? Dobra, zrobiłem kolejnego fraga, więc oczywiście znowu zwiększam czułość myszy i teraz to już w ogóle będzie totalny dramat. Granaty sobie zabieram i chyba to wszystko, wypiję jeszcze kewa. A nie, ja mam full kewa, okej. Nie mogę więcej. I ja bym wziął sobie ten harpun, proszę bardzo, harpun to jest kozacka broń. A tak w ogóle ogarnijcie strzelać no scope'y na takiej czułości, no nie da się dosłownie. A nie, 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 szybko chowam się. To budowanie, to budowanie. No niech on tylko tu podejdzie. O nie! Co chłop robi? Ja muszę stąd zawijkę robić. Ja mam tak mało H P.
Nie, i wszedł tutaj, ja się nie mogę obrócić dosłownie. I słuchajcie, lecę sobie teraz na farmę i zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie, ponieważ na takiej czułości jest naprawdę już mega ciężko, a jeszcze mogę ją dwa razy zwiększyć, więc wtedy to już będzie totalny dramat, jak jeszcze zrobię dwa fragi. I tutaj widzę jakąś niebieską <laughs> broń dokładnie w tym miejscu, albo coś niebieskiego. Tak, to jest P M chyba. Okej, zabieram go od razu. No muszę wylądować jako pierwszy. Git. Tutaj ktoś jest, okej, przede mną, lecimy na niego. Szczerze, jak przeskopuję, to będzie się łatwiej celowało, więc muszę oczywiście na daleko tutaj stać. E, ziomek, ziomek, dawaj, dawaj, chodź tutaj. Ja na niego poczekam, bo on na pewno będzie chciał iść do tej jaskini po skrzynię. No dawaj, wyłaź tu, ile można siedzieć tam? A on tam wszystko lutuje, no to fajnie, że chłop kosi całe pole. A bo on otwiera skrzynkę i dostał pompę. To jak go nie zabiję, to jest po mnie totalnie. No nie, trafiłem go, ale to nie był dobry pomysł. Zawijam na tą klepę tutaj. O, proszę bardzo. Tylko muszę teraz wycelować. Dostał trzydzieści. A ja nawet maców nie mam. Dostał siedemnaście jeszcze. No i co teraz mam zrobić? Mam ostatnie dwa pociski, mam ostatnie dwa pociski. To jest jakiś kolejny ziomek, w ogóle biega w tym sianie. I czy on mi właśnie zgarnął fraga przed chwilą? No nie gadaj, no wracaj tu. On ma chyba mało H P, jak tak ucieka. Tak, miał mało H P, dobrze myślałem. I zwiększam oczywiście czułość myszy. Dobra, jest jeszcze gorzej. Muszę się teraz szybko uleczyć i lecę się dalej klepać. O nie, on ma... Czy on ma R P G? Tak, on ma R P G! Spadaj stąd, rzucam granaty pod siebie. No nie da się go ustrzelić. Nie mam już amunicji, fajnie. Ja biegam i strzelam przed siebie, w ogóle już do niczego nie mam ammo. Co się dzieje w tej gierce? Tu jest ten ziomek, tu jest ten ziomek z tym R P G-iem. No i rip chyba, tak. Koniec zabawy. W ogóle trudno jest nawet trafić w ten przycisk dalej, okej. Nacisnąłem, git i teraz zgłoś gotowość. No i tym razem wbijam sobie na potne piaski, zobaczymy, czy tutaj uda się w końcu zrobić więcej niż jednego fraga w gierce, bo chyba nie było jeszcze gierki na tym odcinku, gdzie zrobiłem więcej niż jednego fraga i mam złotą skrzynkę, nie gadaj. Serio, ale fart, jeszcze gram na takie czułości, to będzie mega trudno. O, i dostałem pistolecik, nie najgorzej. Od razu wypiję te poty, żebyście później nie pisali w komentarzach pij te poty, więc pamiętam już o tym, okej. I zbieramy trochę maców, bo jednak budowanie się przyda. Git, kolejna skrzynia i jeszcze więcej itemów. Ej, serio, teraz brakuje mi tylko jakiejś szybkiej pompy. I teraz weź przełóż tą M cztery na ten slot. Git, mam M K. O, jeszcze mam P M A, nice. To sobie też to zamienię slotami. Tutaj słyszałem jakąś klepę za tym domem, tak mi się wydaje. Albo w środku? Tak, jest tu jakiś gościu. I teraz pytanie, jak go podjechać. Z tego co słyszę, to też ma P M A i właśnie mnie goni.
Aj, dostał trochę. sześćdziesiąt cztery mu zostało hapsa. Dobra, ląduję sobie na tą skrzynkę, na środku boiska. Czy ktoś ze mną ląduje? Chyba nie. Ej, dostałem harpun, to jest właśnie dobra rzecz. Tam widzę gracza, jest w garażu, więc biegnę za nim. Tu jest w ogóle kilku graczy, chyba nawet trzech, co nie? Czy nadal jest ten ziomek w garażu? Nie, on wyszedł drzwiami, no tak, bo tu są drzwi. A on pobiegł w tamtą stronę, więc oczywiście zaczynam go śledzić i rozwalę stację. Szybko stacja, rozwalaj się. Dostaję plecy. Ej, żeby się obudować, jest to mega trudna sprawa. Tu jest ten ziomek, chowam się, szybko, szybko. Nie mam jak się zabudować, bo już nie mam maców nawet. Dostał jeszcze heada, najgorzej. O, zobaczcie, tam w ogóle jest lama i tak w ogóle mogę jeszcze raz zwiększyć czułość mojej myszy, więc chciałem jeszcze tego jednego fraga, jedną likwidację zrobić i zobaczymy, czy ktoś ze mną tutaj wyląduje na dach. Okej, dobra, jest tu już ziomek. Ja spróbuję tą skrzynkę szybko zabrać. Mam nadzieję, że to będzie jakaś pompa. Jest pompa! Dobra, lecę do środka, bo ktoś tu jest już w środku. I ma pompę, ma pompę, ma pompę, tu jest, tu jest, nie! siedemdziesiąt pięć, serio? No dobra, muszę ogarnąć taki domek, na którym nikt nie wyląduje. Chyba to będzie ten. Aha, jednak ktoś tu wylądował, po prostu super. Więc po prostu pójdę do piwnicy. Dobra, szybko, szybko, mam jakąś broń, mam tutaj jakieś kewy. I jeszcze ta skrzynia mi została. Czy to będzie pompa? Nie ma tu pompy, ale jest P M, a to jest spoko rzecz. Czy ma jakieś granaty tutaj lecą? Mam nadzieję, że to nie do mnie, co nie? Tu jeszcze jakaś skrzynia została nade mną. To ją zbiorę i może tym razem będzie pompa. O, P M lepszy. Dobra, tego wyrzucam, tego zabieram jak najbardziej. Granaty jeszcze do tego. O, przybiegł tutaj ktoś. Rzucam granaty za siebie. O, o. To nie tak miało wyglądać. Dobra, zrobię to tak. Zrobię to tak. Nie! Ja chcę się schować. Dobra, zabiłem go. Udało się, nie mam pojęcia jak. Zwiększam czułość. Aha, nie zdążyłem nawet zwiększyć czułości, naprawdę. No dobra, chyba lecę na zielone żywopłoty, więc oczywiście skaczę i zobaczcie, teraz myszką dosłownie ruszam o jakieś kilka milimetrów albo o pół centymetra i tak szybko się obracam. No, będzie trudno zrobić jakiegokolwiek tutaj fraga. I wydaje mi się, że ten meczek będzie bardzo krótki, no bo nie dam rady chyba nikogo tutaj zabić. Co ja tu widzę na tym dachu? Co ja tu widzę? Czy to jest jakaś pompa? Nie, to jest jakiś po prostu zielony itemek. A, to są te fajerwerki. No to wyląduję sobie tutaj. O, tu jest jakaś skrzynia. Okej, w budzie. Mam nadzieję, że to będzie coś dobrego. Proszę, coś dobrego. R P G dostałem. No to może jednak jest jakaś szansa na fraga. Dobra, dostał gościu. Aha, pięć H P miał, pięć H P. No i słuchajcie, mordeczki, to było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobało. W sumie wyszło nawet spoko, więc zostaw subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, łapkę w górę. Widzimy się już jutro, papa, no i cześć.